Ciężki mecz, bardzo wyrównany. Widać, że drużyna z Torunia, chłopcy nie przyjechali tutaj położyć się, walczyli ile mogli. Kawał zdrowia zostawili na lodzie. Także wielkie brawa dla chłopaków. Natomiast my troszkę męczyliśmy się w pierwszej tercji. Natomiast cieszymy się bardzo, że Doma przytrzymał nam wynik na 0 i to jest, wydaje mi się, taki główny klucz do tego, że wygraliśmy ten mecz. Ale dobrze boks też żył, chłopcy dobrze żyli, także dobrze, że wygraliśmy.
Dominik pokazał swój kunszt i zabronił na zero z tyłu. To jest bardzo dobra oznaka na następne mecze. My tak samo również zagraliśmy dobrze w obronie. Szkoda, że więcej goli nie wpadło z przodu, bo było dużo przewag. No ale szkoda, tak jest hokej, no i nie wszystko wejdzie.
I bronimy też dobrze, tak? I w trójkę wybroniliśmy, i w czwórkę wybroniliśmy, także jakoś to się wyrównało.
Jeśli chodzi o pracę nad tym elementem, to cały czas jest to szlifowane?
Cały czas, codziennie.